Jest ósma trzydzieści.
Gość Radia Gdańsk.
A naszym telefonicznym gościem jest adwokat Jacek Potulski, pełnomocnik nauczycielki z Kielna. Rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Kłaniam, kłaniam się, panie mecenasie. Chcę pana na wstępie zapytać, jak się pana klientka czuje? Jak znosi tę tę nagonkę i ten hałas, który wokół tej, z, z którym mamy do czynienia wokół tej sprawy?
A jak się ma czuć? Jak, jak e, z normalnej, <laughs> zwykłej, funkcjonującej w społeczeństwie nauczycielki stała się według niektórych wrogiem publicznym, przedmiotem e, analiz sejmowych, e, opinii e, z każdej strony i tak naprawdę narzędziem do walki politycznej. No nie najlepiej się czuje, wymaga wsparcia i na szczęście to wsparcie uzyskuje.
A co będziecie robić w tej sprawie? Czy planujecie jakieś kroki podejmować? Bo pan stał się pełnomocnikiem tak naprawdę w jakim celu?
Ja jestem pomocnikiem do sprawy karnej, która się toczy w sprawie, aczkolwiek już na pierwszy rzut oka, my dzisiaj składamy pismo potwierdzające ten pierwszy rzut oka, Ta sprawa, w tej sprawie nie ma do czynienia z przestępstwem, nie dlatego, że nie mamy do czynienia z przedmiotem czci religijnej, et cetera, tylko że zachowanie samej pani nauczycielki, niezależnie od tego, czy miało miejsce, w jakim zakresie, nie miało charakteru publicznego. A przestępstwo z artykułu sto dziewięćdziesiąt sześć można popełnić tylko w przypadku, kiedy działamy publicznie. A zamknięta szkoła, zamknięta klasa, do której nie ma ogólnego...
Mamy niestety pewne kłopoty i, i, i problemy z łącznością z panem mecenasem.
Spróbujemy się połączyć ponownie.
Spróbujemy się połączyć ponownie i za chwilę wrócimy do tej rozmowy.
Ponownie połączyliśmy się z adwokatem Jackiem Potulskim.
Panie mecenasie, dzień dobry raz jeszcze. Czy się słyszymy?
Dzień dobry, dzień dobry. Tak, tak, tak. Wszystko jak najbardziej. Mhm.
Teraz też słychać pana chyba trochę, yy, chyba trochę lepiej. Mówiliśmy o tym przed chwilą, yy, że dzisiaj chcecie złożyć pismo yy, w tej sprawie, rozumiem, wskazujące na to, że w ogóle nie mamy do czynienia z, z publicznym charakterem sprawy po prostu.
Tak, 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 tak. Zamknięta sala klasowa nie jest miejscem publicznym. W związku z tym e, w ogóle tego przestępstwa z artykułu sto dziewięćdziesiąt sześć nie da się w tym miejscu popełnić.
Nawet gdyby to, gdybyśmy mówili o rzeczywiście obiekcie kultu religijnego.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Panie mecenasie, wyjaśnijmy właściwie, co się stało, bo tak sekwencja zdarzeń, mam wrażenie, że w tej szkole jest bardzo y, ważna. Od kiedy tak naprawdę ta sprawa się, y, kiedy ta sprawa tak naprawdę się wydarzyła? Bo ona się pojawiła w, w obiegu publicznym dopiero w nowym roku. A kiedy miała miejsce?
Wygląda na to, że tutaj chodzi o zdarzenia z piętnastego, z piętnastego grudnia ubiegłego roku, gdzie w klasie, w której nie było żadnego, żadnego obiektu czci religijnej, nie było żadnego krzyża, w czasie lekcji, kiedy nauczycielka Gdzieś odeszła tam, zbierając, zbierając jakieś materiały do ćwiczeń, pojawiło się zawieszka krzyża, że użyję tego, tego sformułowania, a użyłem go dlatego, że w zestawie skądinąd niezbyt smacznym i niezbyt przyzwoitym zestawie do przebrania za zakonnicę, e, takim halloweenowym właśnie jest opisane jako zawieszka w kształcie krzyża. I takie coś się pojawiło na ścianie w miejscu po byłym zegarze, no nad, nad klatką z chomikiem, ale to, to wyżej gdzieś po prostu ktoś z uczniów powiesił, e, ktoś z dziewięciu uczniów, którzy akurat byli w tym czasie w klasie.
Aha.
No i moja klientka zdjęła to i wyrzuciła.
A co się działo wcześniej?
I
Bo przepraszam, pojawiają się też takie informacje, że e, uczniowie w tej klasie mieli rzucać do siebie tym przedmiotem, potem poproszeni o to, żeby się uspokoić, powiesili, e, powiesili na ścianie.
chyba nie, chyba nie.
To tak nie było, rozumiem, tak?
Z tego co wiem, wydaje mi się, że nie.
Aha.
Wydaje mi się, że nie.
Okej. Okay. A, a proszę mi powiedzieć, bo też pojawiają się takie informacje w obiegu medialnym, że uczniowie, którzy no, nagłośnili powiedzmy tę sprawę albo zgłosili się z nią w pierwszej kolejności do osób dorosłych, yy, yy, przekazując takie bulwersujące sygnały, w ogóle nie byli uczniami tej klasy. Czy to jest prawda?
Tak, ale zacznijmy od, zacznijmy od tego, że my jak najmniej chcemy się wypowiadać o uczniach, ponieważ uczniowie są tutaj instrumentalnie wykorzystywani w tej sprawie.
Oczywiście, że tak. To dorośli ponoszą odpowiedzialność, bo też wykorzystują tę sprawę do swoich celów przeważnie politycznych i, i to jest, myślę, jasne dla wszystkich, ale no, chcę też ustalić po prostu fakty, które się pojawiają.
Tak. Dokładnie. Mhm. Oczywiście, więc ja nie mam takich informacji bezpośrednio od zainteresowanej, żeby ci uczniowie mieli w klasie się w jakiś taki sposób zachowywać. Raczej to była taka niespodzianka <laughs> dla, dla nauczycielki, a nie, nie, nie przedmiot jakiejś tam zabawy, czy może tak było, ale my tego nie, nie mamy zakodowanego.
Mhm. A w...
A jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o uczniowie, jeżeli chodzi o ucznia, który, który miał to zgłosić, nie był uczniem, nie był uczniem samej zainteresowanej, nigdy nie był jej uczniem.
I nie był też świadkiem tej sytuacji, rozumiem.
Nie, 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 nie był, nie był.
Mhm, mhm, mhm. W zasadzie od kilku dni już wiemy o tym, że nie mamy do czynienia z obiektem kultu religijnego, z krzyżem jako takim w rozumieniu no, nie wiem, poświęconego krzyża, konsekrowanego z wizerunkiem Chrystusa. No o tym wiemy, że z tym już nie mamy do czynienia.
Mhm.
Mimo to politycy, przeważnie politycy Prawa i Sprawiedliwości, nadal mogę powiedzieć, brną w jakimś sensie w tę sprawę. W tę sprawę. Jak pan na to patrzy? Bo pewnie pan widział różne wypowiedzi w internecie, które się pojawiają, nawet z ostatnich kilkunastu godzin.
Mhm.
Raz jeszcze dziękuję wszystkim osobom, które brały udział w obronie krzyża w Kielnie. Wasza postawa jest wyrazem odwagi, jedności i wierności wartościom, które od pokoleń są dla Polaków fundamentem. Tak dwadzieścia godzin temu napisał poseł Prawa i Sprawiedliwości Michał, Michał Kowalski.
Mhm. Czytałem, czytałem tę wypowiedź. Powiem tak, powiem tak, sam krzyż powinien być przedmiotem wrażliwości z każdej ze stron, z każdej ze stron sporu politycznego.
I co pan o tym sądzi?
Czy ze strony prawicowej, czy ze strony, powiedzmy, w cudzysłowie użyję tego sformułowania, ateistycznej. Pamiętajmy, że dla wielu osób sama istota krzyża jest ważna i tutaj nie chciałbym, żeby robić z tego jakąkolwiek burzę na poziomie politycznym. I z naszej strony na pewno taka sytuacja nie będzie.
Panie mecenasie, przepraszam, ja rozumiem, że pan by nie chciał, ale ta burza po prostu trwa w najlepsze.
Wiem, <laughs> wiem, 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 oczywiście, że tak jest. I generalnie w ciekawych, wśród ciekawych wypowiedzi teologów jest kwestia używania kontekstowego krzyża, czyli są sytuacje, w których krzyż nawet niepoświęcony może być przedmiotem czci religijnej. Wyobraźmy sobie na przykład historię, gdzie ktoś na przykład w więzieniu zbija krzyżyk, który nie jest poświęcony, a jest dla niego przedmiotem czci religijnej. Więc w ten sposób też posiłkując się różnego rodzaju opiniami, niektórzy politycy próbują, próbują bronić tą sytuację. Tutaj ten kontekst właśnie jest dokładnie odwrotny. Ten kontekst jest zupełnie areligijny. To jest kontekst, w którym ta właśnie zawieszka w kształcie krzyża była używana jako sposób ośmieszania religii, jako, jako, jako narzędzie do tego, żeby, żeby wyśmiewać się w czasie jakichś tam zabaw halloweenowych z zakonnic czy z księży. Więc jestem przekonany, że ten właśnie obiekt nie był przedmiotem czci religijnej i jako przedmiot czci religijnej nie powinien być traktowany.
Może to, może to będzie za daleko idące stwierdzenie, ale biorąc pod uwagę te słowa, których pan teraz, te słowa, które pan wypowiedział teraz, to pana klientka broniła krzyża?
Niezależnie od tego zdarzenia. <laughs> To też, no nie róbmy z tego e, jakichkolwiek kontekstów religijnych. On, moja klientka jest osobą odnoszącą się z szacunkiem do, do religii, do, do braku religii. E, nie, znaczy nie trywializujmy sprawy, prawda, w ten sposób.
Z, z, staram się traktować z, ją z jak największą powagą, panie mecenasie, i po prostu przyznam szczerze, że czasami, yy, znaczy ta sprawa jest bardzo poważna, ale czasami trudno ją, ją zachować, biorąc pewne rzeczy po prostu pod uwagę, które się tutaj, yy, które się tutaj pojawiają, ale wracając do tego, yy, jak to wygląda z punktu widzenia yy, prawa jeszcze, jeżeli chodzi o krzyż jako, jako symbol kultu yy, i na moment, przepraszam, pozostając w, w oparach absurdu, bo ja rozumiem, że można to sprowadzać do absurdu, nie wiem, bo już takie komentarze też widziałem chociażby, że na cmentarzach stoją znicze, na których bardzo często jest krzyż.
<laughs> Ja wiem, wiem, oczywiście. Mhm. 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 Mhm.
Ten krzyż ma wymiar religijny, jest tam, jest tam wizerunek Chrystusa i te, i te znicze z tymi krzyżami też lądują w koszach na śmieci. Ja wiem, że to jest być może trywializowanie sprawy i być może sprowadzanie jej do y, absurdu, ale próbuję przyjąć te same, y, no, te same, tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
Dokładnie. Dokładnie. Standardy, które politycy przyjęli, prawda? Ja w pełni, w pełni się zgadzam. No proszę zobaczyć, w Lourdes na przykład woda święcona, święta woda z Lourdes jest sprzedawana w figurkach Matki Boskiej z odkręcaną koroną, które te figurki często po wypiciu wody są wyrzucane. No, to jest mniej więcej ten sam kontekst, prawda? Więc jeżeli chcemy zrobić aferę, to ją zrobimy właśnie tutaj. Ja mam wrażenie, że niektórzy politycy Czekają tylko na taki moment, żeby móc pokazać siebie, jaki jestem bojowy, jaki jestem e, straszliwie chcący bronić religii, czy też po drugiej stronie strasznie, strasznie niezawisłości, powiedzmy, niezależności szkoły. Więc e, ja mam, mam wrażenie, że e, instrumentalne wykorzystywanie znaku krzyża jest już po prostu książkowym przykładem tego, co się ostatnio dzieje.
Tak. Mhm, mhm. A co, wracając do tego trochę, od czego zacząłem, no bo y, pana klientka została wielokrotnie obrażona, zostały jej dane osobowe y, ujawnione. Czy zamierza w jakiś sposób swoich praw, oprócz tej sprawy karnej, no bo rozumiem, że to jest to, y, choć jak przypuszczam, spodziewacie się, że nie będzie ta sprawa podjęta i nie będzie wszczęcia postępowania, albo zostanie ono szybko umorzone, y, to czy, czy w inny sposób pana klientka chce swoich praw dochodzić?
Mhm. Mhm.
Bo to już pomijam polityków prawicy, ale chociażby wypowiedź minister edukacji narodowej w tej sprawie, już nie będę jej przytaczał, ale też no, wątpliwa.
No, niedojrzała to jest chyba dobre określenie <laughs> w tej sytuacji. Tak, tak, oczywiście. Tu też będą podejmowane kroki na drodze cywilnej. To już nie jest, powiedzmy, mój core biznes, ale z pewnością, z pewnością w tym zakresie będą podejmowane kroki. Ma się też toczyć postępowanie odpowiedzialności zawodowej, dyscyplinarnej nauczycieli. Tutaj też ma wsparcie wyśmienitego pełnomocnika czy obrońcy potencjalnie, więc mamy do czynienia z wieloaspektową sprawą. A to, że doszło do ujawnienia, oczywiście, że tak. Ujawniono jej nazwisko, podano nieprawdziwe informacje dotyczące zdarzeń. E, politycy, e, ale też rodzice e, nadużywali, nadu... w mojej ocenie oczywiście, jakby to powiedzieć, e, sytuacji, no powiedzmy korzystali z tak zwanej postprawdy, tak to delikatnie mówiąc, i te konsekwencje na drodze cywilnej z pewnością będziemy chcieli wyciągnąć.
Od wszystkich? Czy od osób publicznych?
E, znaczy, to nie jest moja decyzja, aczkolwiek nie wyobrażam sobie wyciągania <laughs> konsekwencji od wszystkich, to jest niemożliwe, ponieważ gigantyczny hejt internetowy, który miał miejsce, to, to, to są tysiące osób.
Mhm.
No, niestety, to jest, to jest przerażające.
Panie mecenasie, ja trochę wrócę do początku naszej rozmowy, bo wtedy mieliśmy nieco gorszą jakość połączenie. Jak pana klientka się, się y, czuje w tej sprawie? Bo, no bo można przypuszczać, że jeżeli ktoś spotkał się z taką falą hejtu, to trudno, żeby go to w żaden sposób nie dotknęło.
Koszmarnie, koszmarnie. E, koszmarnie. Na, nawet teraz e, jeden z polityków zarzucał, że e, wypowiedziała się publicznie dopiero po konsultacji z adwokatem. Tak, ponieważ no, boi się własnego cienia, jeżeli chodzi o zachowania, ponieważ jest atakowana z każdej możliwej strony. E, Listy w kościele są <laughs> na jej temat odczytywane na temat zdarzenia. No, mówiąc, mówiąc poważnie, no, wymaga wsparcia, tego wsparcia, tego wsparcia otrzymuje. No i tyle. Trzeba, trzeba mieć nadzieję, że jak najszybciej skończy się ten cały, ten cały medialny cyrk. Nie mówię w kontekście zarzutów do, do mediów oczywiście, tylko bardziej tego, co politycy zrobili. I wrócimy normalnie do funkcjonowania, do pracy.
Ta sprawa wymaga przedyskutowania, wymaga spotkania z rodzicami, wymaga spotkania z dziećmi, warsztatów psychologicznych, wspólnego znalezienia tej wrażliwości, która spowodowała, że do tego doszło, bo ja nie odmawiam osobom, które poczuły się urażone opowieścią o zdarzeniu, a nie samym <laughs> zdarzeniem, które, które jest zupełnie inne. Nie odmawiam im prawa do bycia poruszonym, więc trzeba siąść i zastanowić się, gdzie ta wrażliwość, z której strony powinna być większa i tyle. I od tego jest też szkoła, od tego jest państwo.
To panie mecenasie, przepraszam, jeszcze dwa pytania, jeżeli, jeżeli możemy, żeby to ustalić. Rzeczywiście było tak, że politycy zarzucają pana klientce, że ona milczała w tej sprawie. To się wydarzyło, jak ustaliliśmy, piętnastego grudnia, ale do opinii publicznej tak naprawdę dotarło na przełomie roku. Co się stało, że to dotarło do, dotarło do opinii publicznej?
Ósmego chyba.
Jak to, jaki jest mechanizm tego? Bo, bo z tego co wiem, w samym Kielnie sprawa na początku nie wzbudziła takich kontrowersji. Pewnie gdyby krzyż został publicznie wyrzucony na oczach ludzi, to nie czekalibyśmy kilku tygodni do nagłośnienia tej sprawy, tylko ona od razu byłaby głośna. Dlaczego ten czas musiał minąć?
Oczywiście.
Co się wydarzyło?
Znaczy tam taka historia, którą też próbujemy sami zidentyfikować. Prawdopodobnie ktoś poinformował księdza o nieprawdziwym wydarzeniu, jakie miało mieć miejsce, jakieś tam pogardliwe, pogardliwe wypowiedzi i wyrzucenie takiego krzyża, tego, tego z nad, z nad drzwi. Um, I to zostało ogłoszone w czasie mszy świętej. No i, i w zasadzie było cicho. I dopiero potem politycy to rozgrzali e, i zrobili z tego aferę.
Potem, rozumiem, to dotarło echem do polityków i politycy to rozgrzali.
Tak.
To panie mecenasie, kończąc naszą rozmowę, jeszcze jeden cytat z posła Prawa i Sprawiedliwości Michała Kowalskiego, który padł też w tej samej formie rozmowie telefonicznej w środę w gościu Radia Gdańsk. Chodzi o to, żeby wyciągnąć wnioski i żeby na tym nie ucierpiały dzieci, żeby nie miały jakiegoś złego wzorca. Im to trzeba wyjaśnić, powiedział nasz gość. Jaki wzorzec dzieci otrzymały w tej sprawie?
<laughs> Że mogą być narzędziem w walce politycznej i e, no, że użyję angielskiego sformułowania no mercy, prawda? Generalnie jesteśmy, jesteśmy na wojnie e, i dzieci są używane jako, jako narzędzie. I tyle.
Nawet kiedy ktoś mówi o ich dobru.
Jak ktoś mówi o moim dobru, <laughs> to najważniejsze, żeby to dobro schować.
Rozumiem. Panie mecenasie, bardzo dziękuję za to telefoniczne spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Przepraszam za problem z kontaktem na początku, nie wiem, zasięg był.
Wszystko rozumiemy, pogoda, podróże, pan gdzieś na Mazowszu z tego, co, co, co kojarzę.
<laughs> Na Warmii jestem, na Warmii, jadę na sprawę.
Na Warmii jeszcze. Jak droga?
<laughs> E, świetna, od Elbląga, czarna, piękna, porządna droga.
Dla... Są i takie informacje drogowe. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do widzenia.
Gość Radia Gdańsk.
Mecenas Jacek Potulski, który jest pełnomocnikiem nauczycielki z Kielna, o sprawie z naszym gościem rozmawiał Kuba Kaługa.